Czas na 387 odcinek tureckiego serialu Dziedzictwo. Duygu skraca urlop i wraca do pracy, Czarna podejrzewa powód jej decyzji. Postanawia też iść za radą Sultan. Kanan udaje się przebłagać ukochanego, aby dał jej więcej czasu. Seher przypadkiem wyznaje mężowi swoje uczucia. Yaman zaczyna odczuwać niepokojące objawy, zachowuje to jednak w tajemnicy. Także lekarz jest zaniepokojony jego stanem. Sprawdźcie, co jeszcze wydarzy się w 387 odcinku serialu Emanet. Dziedzictwo, odcinek 387 w niedzielę, 27 października 2024 roku, o godzina 16:05 w TVP1, oto, co wydarzy się w nadchodzącym odcinku serialu Emanet, streszczenie 387 odcinka serialu Dziedzictwo, na TVP Duygu skraca urlop i wraca do pracy, Czarna podejrzewa prawdziwy powód jej decyzji. Postanawia też iść za radą Sultan i popchnąć ku sobie Duygu i Alego. Kanan udaje się przebłagać ukochanego, żeby dał jej więcej czasu na zorganizowanie pieniędzy. O wszystkim dowiaduje się Zuhal. Nieświadoma planu Kanan proponuje, że zorganizuje dla niej pieniądze. Seher z całych sił próbuje wyznać mężowi miłość. Yaman widzi, jak wiele ją to kosztuje i zwalnia ją z tego zadania, a pod wpływem chwili wyczekiwane przez niego słowa same wydobywają się z jej ust. Yaman zaczyna odczuwać niepokojące objawy, zachowuje to jednak w tajemnicy. Także lekarz jest zaniepokojony jego stanem, ale przypisuje to nieregularnie branym lekom. Po rozmowie z Czarną, Duygu za wszelką cenę próbuje się z nią skontaktować, żeby zapewnić ją, że nic nie czuje do Alego. Kiedy Ali nagle pojawia się u niej w domu, jest pewna, że Czarna wszystko mu powiedziała. Zobacz, co się wydarzy w kolejnym odcinku, zdjęcia publikujemy w galerii.